Dzień dobry, witam. Na wstępie gratuluję trenerowi zwycięstwa. No niestety przyjechaliśmy tutaj z innym założeniem, wyszło coś innego i wracamy bez punktów. Także dziękuję.
My na pewno bardzo się cieszymy, bo pożegnaliśmy się, myślę, w fajnym stylu przede wszystkim z tym sezonem, z kibicami. Myślę, że mecz na pewno dla naszych kibiców mógł się podobać i stworzyliśmy sporo sytuacji. Od początku przyjęliśmy inicjatywę, czym myślę troszeczkę zaskoczyliśmy Sandecję takim atakiem bardzo zdecydowanym od pierwszych minut. Potem fajnie się to wszystko ułożyło, stąd wysokie zwycięstwo. Ja też ze swojej strony chciałem wszystkim podziękować. Oczywiście całemu sztabowi, wszystkim, którzy GKS-owi, tej drużynie dobrze życzą. Chciałem podziękować sponsorom, Jastrzębskiej Spółce Węglowej oczywiście, miastu na czele z Radą Miasta, z panią prezydent, współpracującemu z nami Mosirowi. Dziękuję, panie dyrektorze, na ręce proszę przekazać pani dyrektor też podziękowania za kapitalną współpracę. Dziękujemy oczywiście kibicom i oczywiście tym wszystkim, o których zapomniałem, a naprawdę są z nami. Dziękuję.